Witam, witam wszystkich. Wyjeżdżam dzisiaj o czwartej rano na małą rundkę. Teraz jest dosyć chłodno, więc mam jeszcze wiatrówkę założoną, nogawki, ale powinienem do dziewiątej, wpół do dziesiątej być z powrotem w domu. Koleżanka Sarenka. Słyszałem wiele opinii, że gravel do takich dróg jak teraz jadę się nie nadaje. Że to tylko jest wymysł marketingowy, a to jest znakomita według mnie alternatywa do szosy. Nie trzeba się cały czas trzymać asfaltowych dróg i to w miarę dobrej jakości. Można przejechać przez las. Wiadomo, że to też nie jest M T B. Jedzie się przez taki las troszkę wolniej. Nie wszyscy, którzy przesiadają się z M T B na gravela, są zadowoleni, ponieważ jednak w M T B jakieś, jakaś tam nawet w najtańszych tych amortyzatorach to jakaś tam pseudoamortyzacja jest. W gravelu jest wszystko na sztywno. Trochę absorbuje karbonowy widelec.
I to chyba i to chyba wszystko, co on amortyzuje. Myśleli, że przesiadając się z M T B nawet na karbonowo, karbonowego gravela, jednak tej, tego komfortu jest mniej, ale da się wytrzymać. Przede wszystkim gravelem można jeździć na długie dystanse. Wiadomo, M T B też, szosą też, ale tak jak wspomniałem wcześniej, można zjechać do lasu. No to dojeżdżam do Pułtuska. Taki trochę nieprzyjemny odcinek. Muszę dojechać do drogi rowerowej. Dużo ciężarówek. Most wąski, ale jakoś tam idzie. Jesteśmy w Pułtusku. No i tutaj jest rynek i ratusz w Pułtusku. Pojedziemy tam, jeszcze jakiś zamek jest.
No to jadę teraz w cieniu aerodynamicznym. No i zamykamy pętelkę, tą większą. Za moment będziemy jechać trasą, którą jechaliśmy w kierunku Płońska, e, Pułtuska. A może kiedyś do Płońska pojadę. Kawałek przejedziemy tu przez Zegrze. Później wjadę Gravel to Heaven, traskę, którą dobrze znacie. I do domku. Myślę, że wyrobię się w zakładanym czasie, czyli miałem dojechać w okolicach dziewiątej z powrotem. Także teraz jest godzina ósma dwadzieścia, czterdzieści minut do domu. Myślę, że spokojnie powinienem się wyrobić. Nie wiadomo, czy będzie coś słychać, bo wiatr wieje mi tak po uszach. No ale dobra.